Witam serdecznie. Dzisiaj przygotujemy pyszny, zdrowy, kolorowy deser. Deser z chia, malinami i mango. Zapraszam.
Na przygotowanie naszego przepysznego deseru potrzebować będziemy jedno mango, jedna szklanka malin, u nas są akurat mrożone, 250 g serka mascarpone, 4 łyżki nasion chia, 2 łyżki miodu, 250 ml napoju migdałowego oraz garść pistacji.
No to zabieramy się za robotę. Będziemy przygotowywać ten mega prosty i ekspresowy deser. Tak, te 4 łyżki nasion chia zalewamy naszym napojem migdałowym. Przemieszamy sobie trzepaczką te nasionka. I słuchajcie, i to tyle na razie. Odstawiamy tutaj ten płyn z tymi nasionami na około 6 godzin do lodówki, można na całą noc, tylko musimy pamiętać, żeby po godzinie je przemieszać, później może po następnej pół godzinie jeszcze raz przemieszać, tak żeby one nie osiadły nam na dół, żeby się nie zbryliły, tylko żeby były równomiernie w tym płynie rozprowadzone. One napęcznieją, powstanie nam taka fajna zawiesina, coś a la kisiel. Dobra, po 6 godzinach te nasionka w tym napoju migdałowym wyglądają tak. No ja teraz tutaj do tych nasionek i do tego napoju, on był niesłodzony, dodaję łyżkę miodu i przełożę serek mascarpone. No i teraz ja muszę ten serek po prostu wkręcić w te nasionka z tym napojem migdałowym. Zrobię to przy użyciu rózgi, nie blendera, żeby nie zblendować tych nasion, żeby one pozostały po prostu w całości tutaj w tym naszym deserze. Najpierw je tak lekko wbiję i zaraz będę wkręcał. No już tak powoli nam się to tutaj ładnie wkręca, jeszcze chwilę. No i dobra, tak to wygląda. No dobra, teraz tak z grubsza przesiekamy orzechy. Tak nie na pył, no tak żeby nam chrupały w trakcie jedzenia tego deseru. Te słone orzeszki prażone, one kapitalnie współgrają z kwaśnymi owocami.
Jak zrobicie, to przekonacie się. To jest genialna, genialna kompozycja. No, orzeszki dam do tej miseczki z powrotem. No, teraz się zabieram za mango. Można je przeciąć na pół, żeby pozbyć się ze środka pestki, później nakroić w kostkę i wydłubać ten miąższ, a ja to robię po swojemu. Wycinam skórkę tak jak z jabłka, a później nożem kawałeczki odcinam do pojemnika, w którym będę blendował to mango. Ścinam po prostu nożem i tyle. No i teraz kawałeczki takie ścinam sobie do pojemniczka, w którym będę za chwilę blendował je. No i teraz mango będziemy blendować na mus. Mango mamy, orzeszki mamy, zabieramy się za malinki. Dobra, rondelek nam się grzeje. Do rondelka przesypujemy malinki. Dodajemy łyżkę miodu i dosłownie kilka chwil, może 2-3 minuty, jak nam się malinki rozpuszczą i powstanie taka fajna konfitura. No, malinki nam się już tutaj rozpuściły. Fajny taki mus powstał. Teraz musimy go wystudzić po prostu, żeby był zimny. No, wszystkie składniki mamy do naszego deseru tutaj przygotowane. Będziemy nasz deser teraz składać. Najpierw baza, czyli to ten nasz mus chia. O, wypełnimy tak więcej jak połowę naszego tutaj pojemniczka. Teraz łyżka tego musu z mango. No może troszeczkę więcej. Z drugiej strony pojemniczka łyżka malin. Na to wszystko sypiemy orzeszki. Gotowe. No, nasz deser już gotowy w pojemniczkach. Wyszło ich, jak widać, 6. Ja kosztuję. <laughs> Genialne.
No słuchajcie, nasze deserki wyszły pyszne, mega zdrowe, kolorowe. Jak Wam się podobało, to zapraszam za tydzień.